Hej, mamy dyski, potrafimy je montować, ręcznie, a nawet automatycznie. Użytkownicy są szczęśliwi. Co może pójść nie tak? Jedno z ryzyk polega na tym, że nazewnictwo partycji jest dynamiczne, budowane w trakcie bootowania systemu. Jeżeli więc na przykład dyski zamienimy miejscami, to SDB może się już nie nazywać SDB, tylko na przykład SDC. A tymczasem zapisy w fstab odwołują się do SDB. W najlepszym przypadku aplikacja przechowująca swoje dane w określonej ścieżce nie będzie mogła tam znaleźć swoich danych. W gorszym przypadku system może nawet nie wystartować. Dlatego wymyślono dodatkowy poziom abstrakcji. Dlaczego by nie odwoływać się do partycji poprzez unikalny identyfikator, który każda partycja przecież posiada, albo jeszcze lepiej, przez nazwę, jaka zostanie przypisana w momencie, kiedy tworzysz system plików. Czy pamiętasz zawartość katalogu dev disk? To właśnie tutaj można było znaleźć odwołania do dysków budowane poprzez ich identyfikatory, nazwy albo też labele, etykiety. Odwoływanie się przez nazwę dev SDA, dev SDA1, dev SDC, dev SDC1 to tylko jedna z możliwości odwoływania się do dysków. Mamy ich więcej. Takie etykiety można tworzyć już w momencie tworzenia systemu plików poprzez opcję "-l". Jeśli jednak przespaliśmy ten moment i utworzyliśmy system plików bez takiej etykiety, to nie ma problemu. Można go zmodyfikować również później. W przypadku file systemów ext2, ext4 powinniśmy używać polecenia tune2fs. Tutaj wskazujesz na nazwę urządzenia odpowiadającego za partycję, to ów parametr device, i przy pomocy opcji L wskazujesz na nową nazwę tego wolumenu. Taką nazwę będzie później można wykorzystać w pliku fstab. Jeżeli masz z kolei system plików XFS, to należy skorzystać z narzędzia XFS-admin. Tutaj również pojawia się opcja L, pozwalająca na przypisanie etykiety do urządzenia. Żeby przypisać do urządzeń etykiety, muszą one być w pierwszej kolejności odmontowane. No więc do roboty. Teraz można modyfikować te urządzenia. Polecenie xfsadmin -l data podkreślenie 1 dev sdc1 spowoduje, że partycja sdc1 od tej pory ma przypisaną etykietę data1. Celowo nieco zmieniłem nazwę etykiety od punktu montowania, żeby te dwie rzeczy od siebie rozróżniać. Teraz mogę więc wykonać analogiczne komendy dla pozostałych partycji. Mam ich 5, więc trochę pracy mnie czeka.
Zmodyfikowane etykiety można podejrzeć przy pomocy polecenia blkid. SDC1 to teraz data 1, SDC2 to teraz data 2 i tak dalej. Pora na wprowadzenie tych zmian do pliku fstab. Zmieniam nazwy urządzeń, które jak wiemy mogą się potencjalnie zmienić po modyfikacji sprzętu na naszej maszynie na oznaczenie poprzez etykiety. Label równa się. Klawiszem X wykasowuję starą nazwę urządzenia, klawiszem I przechodzę w tryb Insert i wprowadzam label równa się data podkreślenie 1. Klawiszem Escape wychodzę do trybu Command i podobną modyfikację wprowadzam dla drugiego dysku i tak dalej. Zauważ, że partycja boot korzysta w tej chwili z UUID. W gruncie rzeczy efekt jest ten sam. Chodzi o to, żeby podczas montowania, w czasie kiedy system startuje, partycje otrzymywały znaczenie określone w pliku fstab poprzez odwołanie do identyfikatora lub etykiety partycji. Już nie nazwa urządzenia ma być decydująca w rodzaju SDA1, tylko właśnie etykieta bądź identyfikator danej partycji. Zapisuję zmiany. Escape dwukropek WQ. Dla pewności, aby poinformować kernel o wprowadzonych zmianach, wykonuję systemctl daemon reload. Chociaż całkiem możliwe, że i bez tego wszystko działałoby poprawnie. Jak widać, w tej chwili urządzenia nie są zmontowane i to dobrze, bo przecież odmontowaliśmy je przed nadawaniem etykiet dla partycji, więc teraz pora na uruchomienie sudo mount -a. Po restarcie systemu partycje zostaną zmontowane w ten sam sposób, nawet gdyby ktoś namieszał sprzętowo na urządzeniu i dyski zmieniłyby swoje identyfikatory. Zobacz więc, co udało nam się zrobić w tej demonstracji. Dzięki odwołaniu do dysku przez etykietę uodporniliśmy system na awarie związane ze zmieniającymi się nazwami urządzeń. Krok w stronę lepszej i profesjonalnej administracji. Tylko tak dalej.